No.
Jesteśmy właśnie w teatrze w Gnieźnie, tuż po występie pana Jacka Fedorowicza oraz Zenona Laskowika. Witam.
Dobry wieczór. Dobry wieczór.
Gratuluję udanego występu.
Udany był.
Oczywiście.
Naszym zdaniem powinien być lepszy.
Niedosyt?
Niedosyt, niedosyt. Bo w takich warunkach się świetnie gra. Mamy zawsze niedosyt.
Powrócił pan na scenę po tylu latach przerwy. Nie czuł się pan trochę jak taki początkujący artysta, który musi się na nowo ze wszystkim oswajać?
Nie, bo to się ma, to jest jak z jazdą na rowerze.
Tylko się nie zapomina.
Te nie, nie, jak to się ma, to się ma i, i to wiadomo, tylko trzeba przestawić na te aktualności, które się dzieją, wychwycić coś i jakoś tak, nie wiem, przekazać na scenie, że to zauważyliśmy, to jest i teraz się Państwem dzielimy tym, co żeśmy zauważyli, bo być może publiczność widzi też to, ale inaczej.
Mhm. A czy z perspektywy czasu nie żałuje pan tak z długiej rozłąki ze sceną kabaretową?
Nie, nie, to był jeden z lepszych pomysłów. Tak właśnie wycofać się. Dobrze, że mnie premier naśladuje, cieszę się.
W jednym z wywiadów powiedział pan, w stanie wojennym trzeba było zrobić podgląd rzeczywistości, żeby wejść na scenę i powiedzieć coś nowego, a nie ciągle odcinać kupony z tego, co już było. Czy zostanie listonoszem było jedynym sposobem, żeby to zrobić?
To znaczy nie, to znaczy <laughs> nie było moją ambicją być listonoszem, od razu się przyznaję, ale na owe czasy, jeżeli rozumiałem dobrze przemiany, to stwierdziłem, że no nie może być takiego, takiej odzywki, że nie ma kto pracować.
Mhm.
Bo ja rozumiałem właśnie tą przemianę, że to idzie na kapitalizm, idzie na wolny rynek, idzie i będzie praca pilnie poszukiwana. To natychmiast to się u mnie tak dokonywało.
Mhm.
Myślałem, że początkowo myślałem, że jestem w odosobnieniu w takim myśleniu. Się trochę przeraziłem, ale sobie myślałem, no nie, no przecież logika tak nakazuje, jak wolny rynek, to przecież praca, praca, jeszcze raz praca i to tej pracy trzeba szukać. A, a myślałem, że poczta pójdzie w ślady tej poczty polskiej naszej, gdańskiej, przedwojennej, nie? I będziemy nawiązywać do tradycji ojców naszych drugiej Rzeczpospolitej.
No ale stało się inaczej, nie? Zaczęło to iść wszystko w wolny rynek, poczta stała się instytucją do kupienia i sprzedania, a nie filarem państwowości, jak było przed wojną, nie? I stąd się pojawiło coś takiego, Poczta Polska w Polsce, nie? A kiedyś czytałem, że poczta, telefon, telegraf, koniec, nie? A tu była Polska, poczta w Polsce.
Mhm.
Myślę, cholera. No to mi wyjaśniono, że jest instytucją w tej chwili do kupienia.
A jak reagowali e, fani, widząc pana po raz pierwszy w takiej roli? Namawiali pana, żeby pan wrócił?
To kto?
Fani.
No więc właśnie ja walczę z taką retoryką, wrócił, nie było go. Nie? Ja cały czas byłem.
Mhm.
Właśnie na tym to polega, że ja cały czas byłem może na innym poziomie, może coś, ale byłem.
Mhm.
To znaczy nie zrobiłem takiego buntu, że powiedziałem, a mam to w nosie, wyjadę, już mam dosyć.
Mhm.
Nie, byłem i z innej perspektywy podglądałem to wszystko, co się dookoła mnie działo. Nie? Notowałem sobie, sobie myślę, nie, no dobrze, myślę dobrze, no. A najważniejsze, żeby dobrze myśleć, żeby się nie zakłamywać, nie?
Czyli ta praca dostarczyła panu nowych pomysłów na skecze, tak?
Tak, i oczywiście. I potem jak już się nazbierało trochę, sobie myślę, no to wrócę i, znaczy wrócę, znowu wejdę na scenę, o, bo to jest najlepsze, i podzielę się z tym wszystkim, co widzę z tej perspektywy, no, prawdziwego życia, już życia żywca, że tak powiem.
Mhm.
No, czerpię materiał z żywca.
Mhm.
Spotkałem się w domach z moimi byłymi kiedyś widzami, spotkałem się natomiast w ich królestwie teraz, w domach i była rozmowa zupełnie inna, ciekawa, dla mnie bardzo pouczająca, bo wiele rzeczy sobie wyprostowałem, nie?
Mhm.
Jeśli chodzi o wyobrażenie o widzach, jak, jakie mają zapotrzebowanie intelektualne, na przykład widzowie, jak to trzeba jakiś poziom trzymać. Okazuje się, że tam momentami byłem rozczarowany, zupełnie rozczarowany. No.
To znaczy, czego pan na przykład się dowiedział takiego ciekawego?
Nie, nie, no dowiedziałem się, że tutaj <laughs> głównie o Izaurę chodzi, jak to mówiłem kilka razy, a nie jakieś tam intelektualne zabawy, gdzie intelekt trzeba po prostu swój zaprząć, nie, żeby się bawić, być, uczestniczyć, to, to trzeba gdzieś tam, nie wiem, jakieś skojarzenia, coś, jakieś skojarzenia powinny, jakaś iskra powinna skakać między półkulami, nie? To wtedy jest fajna zabawa, że się mówi krótko, zwrotem, jakimś skrótem myślowym, a tam trzeba kawał na ławę, ja tego strasznie nie lubię.
Jak czy, czytałam właśnie jeden z wywiadów pańskich i właśnie pan poruszył temat, że ludzie czekali nie na politykę, tylko właśnie na Izaurę, tak?
Tak, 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 ja, ja byłem, nie, miałem takie zdarzenie, faktycznie kiedyś przyniosłem te listy i, i patrzę, że leci Sejm i oglądają, więc byłem pod wrażeniem zupełnie.
Mhm. Mhm.
Potem sobie myślę, to nie jest tak, jak myślałem, ale potem jak wywołałem tego adresata, że chcę po prostu tą rejestrowaną przesyłkę musi podpisać, to on stwierdził, że ja nie chcę przeszkadzać, bo oglądacie ważne zdarzenia i tak dalej. A on mówi, nie, panie, my czekamy na Izaurę zaraz.
Czy praca na dzisiejszej scenie kabaretowej bardzo różni się od tej początków pana przygody z kabaretem? Tak, teraz.
Teraz, teraz? I to znaczy, ja będę mówił to, co ja czuję, że, że filozofia jest taka, jak jest pomysł, to się wchodzi na scenę.
Mhm. Mhm.
Opracowany, zrobiony, wchodzi się. Dwa, trzy, robi się z tego jakiś tam program, nie? A tak to się cały czas, no, jest, na, jest się na tak zwanym czuwaniu. Czuwaniu, tak jak, nie wiem, w telewizji dioda się pali, na czuwaniu jest ciągle. Telewizor to my tak samo na czuwaniu, na czuwaniu, jeśli chodzi o pomysły, które przepływają cały czas, gdzieś tam się coś kotłuje, coś się tutaj, prawda? No i dzisiaj żeśmy premierowali tą piosenkę o, o narkotykach właśnie w Czechach, nie jak tylko tam się dowiedzieliśmy, że oni zalegalizowali to, co, z czego się Holendrzy wycofali, no to czekamy na efekty, już możemy o tym śpiewać, że wy, oni, my już możemy, a wy nie, nie?
Mhm. Mhm. Czyli na bieżąco.
Na bieżąco. I dzisiaj to bardzo fajnie weszło, a dziś naprawdę, to co Jacek tutaj zapowiada, była stuprocentowa premiera, nie? To było naprawdę premierowe dzisiaj wykonanie, bo teatr, nie?
Mhm.
Bo teatr, ten duch tutaj pozwala na wiele rzeczy fajnych.
Aktualnie współpracuje pan z Jackiem Fedorowiczem. Skąd wziął się na to pomysł i jak się ta współpraca układa?
Świetnie, <laughs> no, no Jacek to jest fachowiec tutaj, wiadomo, że nie od dziś to robi, świetnie, ma, ma tutaj swojego czuja, a cały czas właśnie jest ta pod tą kontrolą intelektualną program i to mi się bardzo podoba.
Dla wielu osób pana osoba to jakby symbol kabaretu tey. Jak reaguje dziś publiczność, która styka się po raz pierwszy z nowym Laskowikiem?
Ja myślę, że to mierzę się z własną legendą w sposób na razie odpukać w miarę poprawny.
Mhm.
Staram się, żeby ta legenda mnie nie przytłaczała, co stoi za mną, a żeby mniej więcej wyrównać się poziom i troszeczkę wyjść ponad nią i zobaczyć, ile jeszcze człowiek mógłby coś tam zafug-, ile jeszcze coś by można było zrobić.
Mhm.
Ale ja wiem, jak to widz prawdopodobnie zauważa mnie, nie, zauważa mnie, ponieważ mówię, przez numery patrzy.
Mhm.
Jak zrobił fajnie i tak dalej i jest znowu, jak to młodzież mówi, cool. E, dobra, jak w internecie piszą szacun, panie Zenonie, szacun, za Kaplicowego szacun, to znaczy, że człowiek jest, nie?
Mhm.
A dzisiaj w internecie, no to jest naprawdę, tam gwiazdki, <laughs> tam media wolne naprawdę, tak, że jakby było poniżej, to by można było taką siekierkę dostać, nie? Ale tutaj jest na razie dobrze.
Mhm.
Yy, tak, no jest to zupełnie współczesna nazwa ekabaret. Posłuchajcie, w e-Polsce <laughs> to naprawdę gratuluję pomysłu, gratuluję w takim razie.